Witam Was serdecznie. 10 grudnia. Temperatura około 0 stopni. Także jak widzicie, zima w pełni. A ja wybieram się do Poznania na ulicę Naramowicką 186. Kurde, wybaczcie, nie pamiętam nazwy salonu rowerowego, który tam jest. Który chyba ten salon organizuje właśnie. Gwiazdory jadą dla Filipa i to jest bodajże 10. edycja. Nigdy nie byłem, więc tym razem mam zamiar być. Pakiet startowy już mam wykupiony. Czapkę schowaną, numer startowy 48. Kto zgadnie, co oznacza 48 dla mnie? Dobra, nie przedłużając, zapraszam na film. Do celu mam 18 km. Tam na miejscu mam przejechać 25 w takim tempie, podejrzewam pitu pitu. I potem 18 z powrotem, także pomyślałem sobie, że potraktuję ten przejazd tak trochę testowo, żeby sobie przypomnieć, jak rondel się zachowuje na śniegu, jak się te opony zachowują na śniegu. Jak na razie jest dobrze, a jak wiecie, albo i nie, to ja nie przepadam za takimi spędami. Podejrzewam, że będę cały pobłocony od innych rowerów, które będą jechały przede mną. Dlatego też ubrałem się bardziej cienko, ale w kurtkę przeciwdeszczową, a nie w tą moją zimową. No bo po prostu podejrzewam, żebym ją zgnoił. A jak będzie, to się już niedługo przekonam. No i oczywiście wszystko wam zrelacjonuję. No muszę się szykować trochę przed watachą, która już niebawem, za niecały miesiąc. Dajcie znać w komentarzach, jak mnie w ogóle słychać, bo dzisiaj jadę z tą gąbką nałożoną na GoPro. No nie chciałem brać deadcatów, bo jak kropi, pada deszcz, one się zmoczą, no to jest Lipton. Zobaczymy, jak ta gąbka. Golasa też nie chciałem brać, bo mówię, jednak coś może tam da i nie będzie tych takich szumów wiatru. No i jadę też na moim rondlu starym. No, pierwsze to dopiero wczoraj odebrałem ramę i mam gołą ramę, która leży u mnie w domu i muszę zawieźć tą ramę do złożenia do maksa. A drugie, nawet jakbym miał ten rower złożony, no to raczej bym dzisiaj na taki warun bym nie wyjechał, no bo po prostu na pierwsze jazdy, no szkoda by mi było. Tak samo mam przemyślenia dzięki jednemu koledze, że na Watachę chyba też pojadę na rondlu. No tam jest ryzyko wielu gleb, szczególnie jak będzie śnieg.
No i chyba zostanę jeszcze przy rondlu. Rondel chyba poleci ze mną na tym rajdzie, tym bardziej, że to nie jest jakaś długa trasa, bo tam max będzie 230. O, w samym mieście już nie jest tak uroczo. Śniegu już ledwo co tutaj zostało. A dzisiaj ma być jeszcze plus 4, więc chyba do jutra, a i jakieś opady deszczu w nocy, więc do jutra to chyba nie pozostanie nic z tego śniegu. Jeszcze jedno, że przynudzę. Słuchajcie, pamiętajcie o własnym bezpieczeństwie. Szczególnie właśnie zimą, gdzie jest naprawdę łatwo o wywrotkę. I no kask na głowie, no to już chyba bezapelacyjnie, ale wielu z was widzę, że jeździ po prostu bez lampek. Ja sobie nie wyobrażam zimą jeździć bez lampek, ponieważ kierowcy są odzwyczajeni. Sam jestem kierowcą i muszę sobie ciągle wbijać w głowę zimą, żeby uważać na rowerzystów, którzy się zdarzają. Dlatego ja jeżdżę tylko i wyłącznie, słuchajcie, o, proszę, na stroboskopie z przodu i z tyłu. Naprawdę kierowcy nas zauważają. Lampka jest na wysokości ich głowy, ich oczu. I jak wyjeżdżają z podporządkowanej, no to ładuje im to po oczach i nie pozwala na wymuszenie pierwszeństwa. Także apeluję, uważajcie. Dobra, jedziemy już, kończę już te swoje pierdolozy. Jedziemy na tą Naramowicką, bo już czas mnie goni. I jesteśmy. Mamy Basinę.
Hejo.
A piękna czapa.
No dziękuję.
133. Proszę bardzo. Idziemy na start. Jest trochę tych rowerów. Mi czapki się nie udało zamontować, ale udało mi się zamontować numer 48. Oj, temu gwiazdorowi by się przydał jakiś błotnik.
Tak, zdecydowanie.
No, o twoich mówimy.
Chociaż dzwonek masz? Nie masz nóżki, masz chociaż dzwonek? No.
Nie świąteczny, ale zawsze.
Łukasz, co z tym workiem? Zabrałeś ten worek?
Długo się zastanawiałem, czy jechać z workiem na wierzchu, ale zdecydowałem się, że jednak nie. To może niekorzystnie, wiesz, wpłynąć na okoliczności tutaj wszystkie.
Ale też czerwony, by ładnie wyglądał może.
Nie, nie chcę więcej zdradzać szczegółów.
Jednak nie. I mamy plac kolegiacki, no to już chyba wspominałem, ładną choinkę, ale nie ma tutaj tego jarmarku. W zeszłym roku był jarmark tutaj, nie?
Nie ma, jest na targach.
Na targach, a na Placu Wolności jest?
I na Placu Wolności.
Też jest. Co tu się dzieje? Napój energetyka masz?
Tak.
Ale jaki...
Sok z buraka, bo robiłem ten.
Sok z buraka.
Buraki robiłem.
Zobacz, jaki gęsty.
Wygląda jak z gumi jagód, taki gęsty.
Ale zobacz.
No to kosztujmy.
No, zdrówko, to zdrówko.
Zdrówko. To nie jest takie coś jak w sklepie, ale jest gęsta, nie?
Esencjonalna. No nie, no nie.
Rower z choinką, proszę, jak oryginalnie. A tutaj pani jaka soczysta czerwień, taka. Kurczę, aż razi po oczach.
Witam, MiłoszTV.
Witam, witam. Tak, tak, cześć.
Witam, witam. Tak szybciej.
Tutaj tyle razy na czerwonym świetle nie przejeżdżałem chyba w życiu jeszcze. Jeszcze pod okiem policji, słuchaj. Tu mamy piękną, świąteczną skarpetę. Tutaj gwiazdor taki zamaskowany, cały zapatulony. O, ten jest ciekawy gwiazdor, ale mu stanęła czapa. Co tam żeś wepchnął do środka?
Butelkę po Coca-Coli.
Na pewno po Coca-Coli? Łukasz, a ile masz barów teraz w oponach? Coś się zmieniło?
Tak, dzisiaj na koniec sezonu zrobiłem 3 bary z tyłu i 2,8 z przodu.
I gorzej się jedzie? Czujesz, że masz mniejsza prędkość?
Czuję, że mi się opona mi się klei do asfaltu po prostu, wiesz?
Aha.
To dobrze, to dobrze.
Ciężej się jedzie, no ale cóż.
To ja myślę, że jeszcze rok, półtora i dojdziesz do tych dwóch barów. Tak jak ja. Wszystko wymaga czasu, u ciebie widzę. Zakończyło się medalem, więc elegancko.
Pogoda nie dopisała, ale dajemy radę.
Proszę, zobaczcie. Naprawdę fajny przejazd, sympatyczny. W przyszłym roku na pewno się stawię i na pewno przebiorę się za świętego Mikołaja, bo tutaj psuję tą atmosferę, jeżeli nie jestem ubrany. Także idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Mike Bike.
Mike Bike, dobra. Wejdziemy, zobaczymy.
Pozdrawiamy widzów MiłoszTV.
Oto kończymy tą przygodę pomału. Teraz jeszcze został powrót do domu. No 2 metry? Ty, może być 2 metry. No. Zobaczcie, jaka czysta woda. Słuchajcie, takie małe podsumowanie tego wyjazdu, bo ja byłem tak sceptycznie do tego nastawiony, bo jak wspominałem, nie lubię takich spędów, ale ten mi się naprawdę podobał. A tobie, Łukasz?
Ten był bardzo sympatyczny. No, fajnie zorganizowane wszystko.
Bardzo fajnie było. Tak, policja zabezpieczała, straż zabezpieczała ten przejazd przez miasto do centrum, na plac kolegiacki. Wiadomo, na stary rynek się nie da, bo jest jeszcze tam rozgrzebane to wszystko. Ale ogólnie kiełbaska dobra, grochóweczka, grzaniec, ciasteczka.
Pływamy. No, jedzonko fajne.
Słuchajcie, ja na pewno się melduję za rok na 100% i żeby nie odstawać, to na pewno no, czapeczkę sobie zorganizuję, jakieś przebranie, bo to widziałem na ludziach robiło zarąbiste wrażenie. Ludzie filmowali, no i taki gość jak ja Odstawał od tego. I deszczyk pada. Grudzień.
Miałeś chociaż tą trytkę na kasku miałeś założoną.
Łukasz? Tak, cały czas ją mam. Bo chciałem zaczepić ten czapkę, ale się nie udało. No. Dobra, to jest Łukasza ostatni przejazd, prawdopodobnie w tym roku.
W tym roku.
Bo będzie tam miał grzebane kolanko. Ja muszę się ostro brać za treningi, więc na pewno nie. Do zobaczenia w następnym filmie. A film następny już w środę. Jak zwykle o 16:00. Hej!